Dzień dobry. Dzisiaj o debiucie, debiucie zza oceanu, debiucie, który poznałem dzięki naszej krajowej Morbid Chapel Records i który to jest dowodem na to, że warto co pewien czas sprawdzać katalogi wydawnicze tych mniejszych wytwórni, nie tylko polskich, ale do tych polskich jest nam najbliżej i najłatwiej jest to zrobić, a potem sobie taką płytę zamówić i w tym przypadku bardzo Wam takie czynności polecam. Zapraszam. Polecam Wam takie czynności, bo to jest, znaczy inaczej, no ja jestem trochę szurnięty na punkcie tej muzyki i generalnie black metalu, bo to nie tylko przecież muzyka. Więc ja po prostu co pewien czas sobie sprawdzam, kto tam co wydał na naszym krajowym podwórku, bo tych wytwórni i tak w Polsce mamy sporo. Jakbym miał to jeszcze robić z zachodnimi, choć oczywiście jest kilka takich, z którymi to robię, na przykład Purity Through Fire czy Werewolf Records, które to wytwórnie bardzo szanuję i bardzo lubię, ale też, ale przede wszystkim skupiam się na wytwórniach polskich i tych mniejszych też. Morbid Chapel nie jest na pewno gdzieś tam na podium, czy też na świeczniku, jeśli idzie o polskie wytwórnie, ale Morbid Chapel Records działa prężnie i na przykład u nich w sklepie możecie zdobyć dużo fajnych rzeczy, a swoją drogą warto zainteresować się wydawnictwami tego labelu. I jeszcze od razu tylko powiem, bo sobie przypomniałem właśnie, że oni mają też pomniejszą wytwórnię zajmującą się wydawaniem ambientu i dark ambientu, więc jeśli ktoś by chciał to i lubi takie rzeczy, to polecam się zainteresować. Natomiast trafiłem dzięki jednej z wizyt tam na mm, amerykański Griefspell. Griefspell, który w ogóle y, debiutuje. Wydaje od razu pełniaka, ale jest to debiut absolutny, że tak to określę. No i mm, zainteresowała mnie okładka, postanowiłem posłuchać i nie żałuję, bo to naprawdę solidny materiał. Griefspell to dwóch panów, chociaż przede wszystkim jeden pan, określający siebie jako Z. I ten pan odpowiada za całą muzykę, teksty i wszystkie instrumenty poza perkusją, ale na perkusji jest pan, który całkowicie odpowiada za Ebony Pendant, o którym tutaj kiedyś gdzieś w jakiejś miesięcznicy bodajże mówiłem. I to jest według mnie już duża, Duża rekomendacja dla tego projektu, bo Ebony Pendant to naprawdę jest fajna rzecz i też polecam zapoznać się. No ale skoro ten pan jest i w Griefspellu, to znaczy, że Griefspell szajsu nie gra. I tak też jest w istocie, Griefspell szajsu nie gra. No i wydał pierwszego pełniaka, Enchantments of Dark Eternity. Jest to materiał wydany w Morbid Chapel w grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku na C D, ale on tak naprawdę swoją premierę miał już w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, w lutym w dodatku, czyli już też nie jest taki najmłodszy, ale wtedy dostępny był tylko w wersji digital i na kasecie. Teraz ukazuje się na C D i bardzo dobrze, że tak się stało. Panowie są generalnie z Seattle. Seattle, które kiedyś było stolicą grunge'u, rozciągnięte swetry, narkotyki i tego typu inne głupoty. Natomiast teraz jest tam całkiem prężne podziemie black metalowe, bo i Demoncy teraz tam rezyduje, z tego co wiem. Także jest tam w czym wybierać. E, tak, siedem kompozycji, trzydzieści jeden minut Griefspell nam tutaj e, zaoferował. Wydane to jest oczywiście w Jewel Case'ie, bardzo ładnie zresztą. Bez żadnych w środku cudów. Tak naprawdę są tam zdjęcia panów, informacje, nie, informacji to nawet za bardzo też nie ma. Jest logo, o. <laughs> No. Bardzo, bardzo y, udana mm, rzecz. Ale dobra, bo się troszkę zamyśliłem, bo jednak sobie przypomniałem, że tak, te informacje są tam, bo w środku są zdjęcia i jest napisane, kto co skomponował i kiedy to zostało nagrane. Ok. No, siedem kompozycji, trzydzieści jeden minut i te siedem kompozycji to jest tak naprawdę bardzo mocno druga fala, ale ym, troszkę inaczej podana. To znaczy Griefspell swoje kompozycje buduje w sposób taki, że mamy bazę i tło, a na tym tle jest jeden wyrazisty motyw melodyjny, który prowadzi nas przez utwór, ewentualnie jest po prostu jego największym wyznacznikiem, bo on też nie jest tam cały czas. Natomiast Griefspell w dosyć prosty sposób buduje to tło, bez jakichś w ogóle żadnych inwencji, jeśli idzie o sam gatunek. Wszystko tam jest takie, co tak naprawdę nigdy by nikogo nie zaskoczyło już w tych czasach. Dosyć to jest gęste, dosyć to jest zbite i mocne, pełne też agresji oczywiście i to jest fajne, bo to jest w ogóle materiał szybki. To jest materiał szybki, nie blastowo szybki, ale materiał szybki, agresywny, bardzo energetyczny, ale właśnie wybijający się tymi melodiami, które są jakby na wierzchu. To znaczy zbudowaliśmy sobie cały podkład i potem nagle wwalimy na wierzch pieczątkę Griefspell, a tą pieczątką jest melodia, która jest dosyć charakterystyczna, wpada w ucho i da się ją zapamiętać i naprawdę to jest fajnie zrobione. Są takie nawet momenty tutaj, które już w ogóle bardzo mi się podobają, bo ten cały, ta cała podbudowa, ten fundament jest agresywny, szybki, nienawistny, a na tym wszystkim ta pieczątka melodyjna jest bardzo melancholijna. Ta pieczątka melodyjna jest bardzo melancholijna. Nieźle. No, chodzi mi o to, że po prostu wrzucone są na przykład takie fajne plamy klawiszy, a do tego jakaś naprawdę dosyć smutna melodia gitarowa i to robi robotę, biorąc pod uwagę zmieszanie tego z tym tłem agresywnym i szybkim. Także tutaj Griefspell fajnie to ogarnął i bardzo mi się to podoba, bo to nie jest taki codzienny zabieg. Oczywiście też nie jest to nic nowatorskiego i super e, odkrywczego, bo nie jest. Ale po prostu fajnie to Griefspell pokazał jako, znaczy pokazał, że da się to w fajny sposób zrobić i to bardzo mi się spodobało i tak naprawdę to chwyta w tym albumie bardzo mocno. A poza tym jest to album dobry, bo, bo tak naprawdę tutaj jest wszystko bardzo solidne, bardzo fajnie zagrane, bardzo fajny taki black metal, który mm, zostaje na chwilę w głowie, a swoją drogą też przez te trzydzieści minut absorbuje, ale też nie na tyle absorbuje, żebyśmy nie mogli przy nim niczego innego robić, choć warto mu oczywiście też poświęcić czas ekskluzywnie tylko i wyłącznie jemu. Także bardzo Wam polecam Griefspell, Enchantments of Dark Eternity, Morbid Chapel Records. Bardzo fajny album, jeśli ktoś poszukuje ciekawych rzeczy w black metalu, to jak najbardziej polecam. I Griefspell jest właśnie dowodem tego, że warto sobie pogrzebać za różnymi rzeczami w tych mniejszych wytwórniach oraz dowodem na to, dla tych, którzy twierdzą, że w Stanach to nikt nie potrafi grać black metalu, to Griefspell jest kolejnym dowodem, że to nieprawda. Bo scena w Stanach naprawdę, oczywiście patrząc na potencjał ludnościowy, to ona powinna być w ogóle na pierwszym miejscu niedoścignionym dla całej reszty świata. Natomiast oczywiście tak nie jest. Pewnie różne są tego powody, ale Griefspell jest dowodem na to, że potencjał tam jest i są tam naprawdę ciekawe projekty i zespoły. Jeszcze raz polecam, dzięki, to tyle. Do następnego.